Do mojego makijażu dzisiaj użyłam tylko kilku kosmetyków. Spójrz jakich. Krem CC, który wyrównał koloryt mojej skóry. Jedwabisty puder sypki, który pięknie ją musnął słońcem. Zastosowałam bazę na powieki. Potem podkreśliłam brwi precyzyjną kredką do brwi. Następnie nałożyłam na powiekę takie cienie, które mam zamknięte w tej paletce. Potem nałożyłam na policzek róż rozświetlacz i bronzer przy użyciu 5 profesjonalnych pędzli w zestawie. Następnie wytuszowałam rzęsy tuszem Intensity i obrysowałam leciuteńko usta konturówką Berry, które wypełniłam błyszczykiem Fancy Nancy. Te kilka kosmetyków stworzyło zestaw do makijażu, zestaw do robienia się na milion. Każdego dnia pomagam kobietom stworzyć indywidualny zestaw, który dobieramy na podstawie typu urody, wieku, oczekiwań także i preferencji, czy lubisz mocny, wyrazisty makijaż, czy bardziej pastelowy i leciutki. Jeśli potrzebujesz, żeby dobrać Tobie, żeby doradzić Tobie, w jakich kolorach będzie Tobie dobrze, jak powinien wyglądać Twój zestaw do robienia się na milion, zostaw komentarz, tak chcę. Odezwę się do Ciebie. Możesz do mnie również zadzwonić bądź napisać pod numer telefonu 515 663 875. A na końcu pewnie sobie myślisz, ale jak to zmyć? <laughs> Jak to zmyć? Otóż dwufazowym płynem do zmywania makijażu. Jest to sama przyjemność w łazience, jak zarówno makijaż, jak i demakijaż może być przyjemnością i taką się stanie, jeśli spróbujesz używać wreszcie kosmetyków jakości, na którą zasługujesz. Pozdrawiam serdecznie i jestem do Twoich usług, Dorota Ożóg. I służę zawsze z radością, musiałam to dodać.